Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dzień rozpoczynamy troszkę leniwie, bo troszkę później niż zazwyczaj. Musieliśmy się wyspać e, po tych kilku dniach podróży. Em, jemy sobie śniadanko teraz tutaj w hotelu na tarasie, również z pięknym widokiem. Także dzień dobry. Tomasz też się z wami przywita.
Tak, dzień dobry. Głupie osy. Mm, lubię osy. Tak, dzień dobry. <laughs>
Kolejny dzień rozpieszczała nas przepiękna pogoda. No chyba wylosowaliśmy ją w jakiejś loterii, bo naprawdę było idealnie. Była idealna temperatura, było słoneczko, było dwadzieścia stopni, także naprawdę idealnie. E, I tym razem wybraliśmy się po spa- na spacer po miasteczku. E, Kupiliśmy jakieś pamiątki, spróbowaliśmy patagońskich lodów i czekolady, bo Bariloche jest właśnie znana z czekolady, także jeżeli jesteście w okolicy, to warto jej spróbować. No i oprócz tego jeszcze musieliśmy wypełnić obowiązki rehabilitanta, czyli byliśmy na siłowni, wleciała bardzo dobra siłownia, a tak naprawdę najlepsze czekało na nas na koniec, także teraz będą widoczki. O, tutaj widzicie na przykład plażę. W tak piękny dzień wiele ludzi się tutaj właśnie opalało, odpoczywało. Tomek poszedł potem sprawdzić, czy woda jest zimna. Okazało się, że jest zimna i można w tym jeziorku morsować. Ale to Tomek uznał, że nie będzie, ale jak widać piesek bardzo chętnie się ochładzał w tej wodzie. Piesków w Patagonii jest dużo, bezdomnych piesków, natomiast lokalsi muszą im jakoś pomagać, bo jakoś sobie właśnie dają radę. Myślę, że w restauracjach po prostu te steki niedojedzone przez klientów te pieski dostają. Taką mam przynajmniej nadzieję. A tutaj widzicie ryneczek Bariloche, też bardzo ładny, zadbany, trawka ładnie przystrzyżona, też ją widzieliśmy, fajnie podlewają. No a tutaj widzicie właśnie piwka patagońskie. Co przywieźć z Patagonii jako prezent? To jest może dobry temat. Na pewno właśnie są to piwka kraftowe z firmy Patagonia. Tutaj są jakieś przetwory z owocu kalafate, który też jest tutaj bardzo popularny. No i wiadomo, jakieś wyroby właśnie czekoladowe, o, o czym już mówiłam wcześniej. W Argentynie można też zakupić wino, bo wiadomo, że tutaj Malbeki królują, także jeżeli szukacie jakichś pomysłów na prezenty z Argentyny i Chile, to wydaje mi się, że właśnie takie rzeczy do jedzenia tutaj się sprawdzą.
Uważajcie na porcje rzeczy w, w Bariloche, bo wczoraj stek był olbrzymi, dzisiaj lody są jeszcze większe. Jeden taki lód na spółkę by nam wystarczył.
Przyszliśmy na siłownię, zgodnie z tym, żeby Tomek miał gdzie się rehabilitować. piętnaście tysięcy amerykańskich pesos za osobę. Wygląda to tak o. <laughs> Niezbyt zachęcająco, no ale na szczęście nie będziemy się tu myć, tylko ćwiczyć.
No i dla równowagi finansowej wczoraj był stek za czterysta złotych, dzisiaj jest McDonald's, ale to połączenie frytek z tym roztopionym ser, serem cheddar nieziemskie. Bardzo bym chciała, żeby było to w Polsce, bo bardzo lubię taki roztopiony <laughs> ser. Ale dobra, mniejsza z tym. Potem wybraliśmy się na zachód słońca, który był przepięknym elementem tego dnia. Niestety droga y, była trochę mniej cudownym elementem, ponieważ była szutrowa i jechało się nią około pół godziny. Auto cztery na cztery zdecydowanie rekomendowane, a jeżeli nie, to chociażby S U V, tak jak my, my mieliśmy, aczkolwiek Tomek tam trochę się czasami zastanawiał, czy jechać dalej, czy nie. Z góry roztaczają się przepiękne widoki na Bariloche, no i na zachód słońca. Ten zachód słońca naprawdę skradł nasze serca, także już więcej nie gadam, zostawiam Was z tym zachodem. Dzięki, że jesteście z nami, buziaki, cześć, do jutra.